Można je kochać lub nienawidzić. Ciuchy są z nami codziennie. Mamy jednak kilka haków, które ułatwią ogarnianie ich. Słyszałam. Muszę kończyć. Okaż babci trochę czułości. Musi mnie tak zawsze obśliniać. Mam dla ciebie kilka prezentów. Tada! Eee, dzięki. Strasznie stare. I... O! Prawda, że urocza? Dzięki, babciu. Najlepsze zostawiłam na koniec. Ładna, prawda? Przymierz? Muszę wiedzieć, że pasuje. No już, ja poczekam. Zuch, dziewczyna. Pięknie na tobie leży. A teraz obrocik dla babci. Chyba do mnie nie pasuje. Przypominam w niej mamę. Bransoletki. Przydadzą się do małej przemiany. Włóżcie bransoletkę pod spódnicę i owińcie gumką recepturką. Powtórzcie kilka razy. W kilka chwil będziecie miały stylową spódnicę. Zrobisz mi zdjęcie? Na Instagrama. Gdzie tu są przyciski? Dobrze to trzymam? Nie ruszaj się. Czy to David? Cześć, panie. Znacznie lepiej. Wow! Co tam, Lili? Bella? Houston, mamy tu konkretne zwarcie. Niech wygra najbardziej fit. Mam wygraną w kieszeni. No, konkretny ciężarek. Jestem silna po tatusiu. Wszystko gra, Lili? Ach! Spadam. Bella wygrała tę rundę. Ach! Bella znów na prowadzeniu. Lili musi jeść więcej szpinaku. Bella wciąż na prowadzeniu. Ciesz się. Nie poddawaj się tak łatwo. Mam coś jeszcze w zanadrzu.
To niesprawiedliwe. Ja tak nie potrafię. No i proszę, Bella wygrywa. Ale za jaką cenę? Co za wstyd. O, blech. W porządku. To naturalne. Mam pomysł. Chodź. Weźcie zwykły t-shirt i potnijcie go w ten sposób. Teraz w odwrotnym kierunku. Powinna wyglądać o tak. Fajny bezrękawnik. Widzicie to? Zawiążcie w mały supełek. I kokardka. Urocze, prawda? Moja skóra może oddychać. I nieźle wyglądam. Nikt nie zobaczy, że się pocę. Też tak bym chciał. To pa! Jemu też się przyda bezrękawnik. Ta książka jest rewelacyjna. Ej, ja chciałam podejść. Bella chyba potrzebuje książek. Te wyglądają na właściwe. Ostrożnie, trochę ważą. Do oddania za tydzień. Dziękuję. Serio? No to się pouczyłam na egzamin. Jesteście w bibliotece. Cii. Szkoda mi jej. Wszystko będzie dobrze. Zostaw mnie. Nie chcę twojej litości. Zaraz. Mam świetny pomysł. Najpierw zdejmujemy sznurówki. Spodnie też. Żartujesz chyba? Pięknie! Skrzyżujcie nogawki. Teraz zwiążcie sznurowadłami. Tylko porządnie. Złóżcie nogawki do tyłu, a wystające sznurówki włóżcie w szlufki na całym obwodzie. Odwróćcie spodnie i przełóżcie sznurówki przez przednie szlufki. Teraz włóżcie książki do środka i mocno je zwiążcie.
Widzisz? Masz prowizoryczny plecak. Ma nawet miejsce na ręce. Ej, to działa! Nawet fajny. Dzięki, kujonko. Na razie. Ładna ta szminka. He? To już dzisiaj? Idę! Tak! Lepiej niż myślałam. Zniżka na wszystko. Ale szybko się sprzedało. Mam cię. To niesprawiedliwe. Ale została ta spódnica. Nawet ładna. Przymierzę ją. Zobaczmy, czy wejdzie. Nawet nieźle wygląda. Co? Dwa rozmiary za duża. Prawie w niej pływam. Muszę ją czymś zwęzić. Zostały jakieś paski? Wsówka. Pożyczę sobie na sekundkę. Właśnie tego mi trzeba. Rozchylcie ją. Zbierzcie materiał i zepnijcie wsówką. Teraz pasuje jak ulał. Pójdę w niej do domu. Jeszcze tylko buty. Jestem geniuszem mody. I jak wyglądam? Reszty nie trzeba. A gdzie jest moja wsówka? Czy to ważne? To będzie świetna impreza. Młoda damo, co to za chleb? Zaraz posprzątam. Nie wiem, co włożyć na imprezę. Może ten kolor? Nie, zbyt różowy. Spodnie są niezłe. Kiedy tu posprzątasz? Masz za dużo ubrań. Zaraz wracam. Oj tam. Widziałaś, w czym była Amy? Zaraz ja tu posprzątam. Ej, mamo, przestań! Już więcej nie mogę.
O, o! Zaraz oddzwonię. Masz za swoje. Mama zrujnowała moje spodnie. Chyba że wykaże się kreatywnością. Macie pod ręką wybielacz? Polejcie nim jedną nogawkę. Lejcie od serca i nie żałujcie. Teraz czekamy. Spójrzcie, jak ciekawie wyszły. Jestem. Wybielacz zdziałał cuda, nieźle. Zaradna ta moja córeczka. Podobały wam się te haki? Wypróbujecie któregoś z nich? Nie trzymajcie nowej wiedzy dla siebie. Wyślijcie ten filmik znajomym. Może im też się przydadzą. Oglądaliście te filmiki? Subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić nowości.